Moje Miejsce jest inwestycją, którą Echo Investment zrealizowało w ostatnim czasie na warszawskim Dolnym Mokotowie. Inwestycja łączy mieszkania, biura oraz funkcje handlowo-usługowe. Na początku tego roku oddaliśmy do użytkowania drugi etap części biurowej i tym samym zakończyliśmy całość projektu. Biurowiec o powierzchni ponad siedemnastu tysięcy metrów kwadratowych zapełnia się firmami takimi jak KAN, ArsThanea, Synektik, Networks czy Bozza. Powstał on w czasie trwającej pandemii, dlatego podjęliśmy szereg działań, aby zapewnić naszym najemcom bezpieczeństwo podczas jego użytkowania. Wprowadziliśmy program Piątka dla Bezpieczeństwa, który jest zbiorem zasad i procedur obowiązujących na terenie obiektu. Zapewnienie bezpieczeństwa i minimalizacja ryzyk związanych z rozprzestrzenianiem wirusa stało się dla nas priorytetem. Dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że nasze rozwiązania są doceniane przez najemców, ponieważ wiele z umów udało się sfinalizować w przeciągu kilku ostatnich miesięcy. Moje Miejsce jest wybierane także dzięki dobrej lokalizacji, estetycznym powierzchniom wspólnym oraz elastyczności i komfortowi oferowanych powierzchni. Bardzo dużą wagę przyłożyliśmy również do terenów wokół obiektu. Znalazły się tu zielone, przyjazne dziedzińce, dzięki którym pracownicy biur mogą znaleźć chwilę relaksu na świeżym powietrzu. Jestem pewien, że każdy może znaleźć tu miejsce dla siebie.